Hejka, z tej strony Cute Tom. Dzisiaj jestem z Zuzią i dzisiaj nagrywamy
Z dużą tiktokerką. Jak widzieliście.
youtuberką. <laughs> Dobra, później opowiemy pod koniec filmu.
No
Dzisiaj śpię u Zuzi w jej domu. I tak stwierdziliśmy, że nagramy filmik, jak śpimy. I już nie wiem, co mamy nagrać, ale włączyłam normalnie nagrywanie, bo nie wiem, bo chcę po prostu mieć filmik wspólny ze Zuzią.
Ej.
Zuzia aktualnie <laughs> wysypała popcorn z kina.
O nie.
U nas jest 21:57, a ja tu chyba wstawię o tej godzinie, co jest już, albo co nie. Poczekajcie. Dobra, jestem. Nie wiem, czy wstawię to dzisiaj, teraz, jak skończę, czy rano. Ale możliwe, że... Poczekajcie! Dobra, przyszliśmy po dłuższej przerwie. Dla was to była sekunda, a dla nas 5 minut, 10 jakoś tak. Dobra, jesteśmy.
Ach.
Lelum po lelum. Ona już jest śpiąca, jest 22:08. No. Dobra. Ja mam dużo rzeczy. Na przykład mam koraliki. <laughs> Ej, a pokaż tą radość, co miałaś przed chwilą.
Co?
No, o, jak powiedziałam, że koraliki mam. To na...
Ej, czekaj, no bo ja jestem...
Dobra, więc możemy zrobić jedną bransoletkę. Jedną albo dwie. Jak chcesz? Chcesz dwie czy jedną?
Dwie. To będą nasze bransoletki przyjaźni.
Dobra. Więc... Zuza, byś za chwilę zaś popcorn wywaliła. Dobra, jak przyniosę koraliki z plecaka, to do was wrócimy. Dobra, jesteśmy. Jednak zdecydowaliśmy, że jutro będziemy robić filmik. No, bransoletki jutro będziemy robić. Ale możliwe, że jutro też chcesz film z tego, z bransoletek?
Tak?
No, więc będą bransoletki i ja teraz wam pokażę, co ja spakowałam nocowankę z koralików. Tu, nie wiem, czy to będzie takie, ale tu pisze Glass Beads.
Z Action. To nie wiem ile, ale takie kolorowe.
Ej, ale nawet ten woreczek kupiłaś?
Poczekajcie. Dobra, jestem. To są chyba 4 rozmiary. Duży, taki duży, duży. Ale nie taki duży, duży, że na cały pokój, tylko taki duży, średni, mały i mini, mini. Drugi to jest taki pojemniczek z takimi koralikami, ale one są płaskie. Miałam z jednej bransoletki, co dostałam gratis w paczce, ale mi się rozwaliła. I musiałam...
O, to jest, wiem może, co będę chciała na urodziny.
I właśnie wzięłam te koraliki. Żyłka. Musi być żyłka.
A wiesz, że ja...
Poczekajcie, poczekajcie. Ja tu mam żyłkę, bo musi być żyłka do bransoletek. Jak nie masz żyłki, to biegnij do sklepu. Kolejne koraliki, tylko że takie jakby morskie, wakacyjny vibe. Też tak piszę. O, tu tak jest więcej, ale tu chyba ten. No trochę widać. Tu są takie same rozmiary, tylko że inny kolor. I tak, w tym pojemniczku mam taką jakby igłę do koralików i żyłkę. No i to opakowanie i w tym miałam wszystkie koraliki. I teraz spakujemy je wszystkie. Nie tak. Poczekajcie. Dobra, jesteśmy już. Dobra. Dobra, jesteśmy, albo poczekajcie. Dobra, jesteśmy. Pakujemy, pakujemy. Bez zastanawiania się. Tak. Dobra. Tak. Pakujemy. Pakujemy, pakujemy. <laughs> Pakujemy, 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 pakujemy. I dobra, mamy wszystko. Chcesz mieć film?
Tak.
O, i mamy wszystko zapakowane. To mało miejsca zajmuje. Jest mega świetne, świetne. <laughs> Dobra, jesteśmy. Więc jutro będzie z tego film, a ja spróbuję to dzisiaj no, nagramy, ale dzisiaj to jeszcze wstawić. Jest 22:16, więc no. Tu mam spakowane koraliki na jutro. Daję obok. I do jutra, pa! Pożegnaj się.
Pa.
<laughs> Do zobaczenia jutro, pa!